Siemaneczko. Wymieniamy sygnał. Punto 2. Na górze jest kluczyk dziesiątka. O kurwa. Czy to pójdzie? Czy to siedzi? O, poszło. Najpierw przewody odłączamy. Ten tutaj będzie bliżej silnika. Ten będzie... Kurna. No tak. Pierdzielnęło mi w kamerkę i o. I takie buty, tak to przykręcone. Tu dziesiątka jest. Wymieniam, bo mi się nie podoba dźwięk sygnału. O. Tego gdzieś na bok. Mam tu taki sygnał, tylko że tu trzeba śrubkę mieć taką, o, dziesiąteczka. Tutaj wkładamy sobie tak, albo tak, albo tak. Jakoś to trzeba tutaj włożyć. Powiedzmy, że tak sobie to włożymy. O, tą śrubkę od góry. Cyk. Tutaj sygnał. Musimy go jakoś dać tak. Nie, tak. Albo tak, o tak. Tutaj teraz dajemy podkładeczkę. O, podkładeczkę. Ciężko to tak kurwa zrobić. Jedną, drugą podkładeczkę. Nakręteczkę. Dziesiąteczkę. O. Przykręcamy tu jakoś. Kurna, żeby mi tylko nie spadło. Mordę jeża. No. O. Tak. No, trzeba to dokręcić teraz. Raz, dwa, trzy.
Nakrętka jest taka z taką gumką w środku, znaczy z takim plastikiem, żeby się nie odkręciło. Tamten sygnał stary taki jaki bie, a ten to sprawdzałem w domu. Kurna, tak daje głośno, że hej. Mam nadzieję, że będzie działać wszystko. Musi być tym, jakby to powiedzieć, gdzie dźwięk się wydobywa do dołu, żeby nam od góry woda go nie zalała. Dobra. Jakoś trzeba wyprostować. O. Nie, żeby nie napierdzielał w ten. To tak zrobimy. Dokręcimy tutaj, kurna, mocno. Będzie hardkorowo. Chyba. Ach, dobrze jest? O człowieku. Teraz te kurna, chyba tak to było, już nie wiem, kurwa. Zabraknie mi tu tego. Nie, dobrze będzie. Ach, chyba tak to było. Albo nie. Dobra, zaraz zobaczymy, czy będzie trąbił. O, można tak wykrzywić trochę. Kurwa, chodź tu. Chodź tu pan. Idę przekręcić kluczyk. Zobaczę, czy działa. Ale napierdziela. Także wymiana zakończona tak zwanym sukcesem. Jest zajebiście. Fiat Punto. O. A ten sygnał to się znajduje tutaj. O. Tu jest sygnał. Jeszcze przy okazji wam pokażę, gdzie jest kod lakieru w Fiacie Punto 2. Tutaj jest. O, musi załapać. Widać? O, tu jest kod lakieru. To by było na tyle na razie.